Witam Was bardzo serdecznie, ja mam na imię Monika i na tym kanale zajmujemy się upraszczaniem sobie życia. Tak po prostu. W dzisiejszym odcinku chciałabym sobie z Wami porozmawiać o rzeczach, których nie kupuję aktualnie, a tak naprawdę to chciałabym pogadać o filozofii, która temu przyświeca. A w zasadzie dlaczego ich nie kupuję i to takich kilka reguł, z którymi i dzięki którym żyje mi się lepiej i łatwiej. I może Wam też to się jakoś przyda. Hmm? To, co sobie zapisałam, podzieliłam na kilka kategorii i lecimy z kategorią numer jeden, czyli kosmetyki i pielęgnacja. I to, czego nie kupuję, to nadmiar kosmetyków kolorowych. Tak jak widzieliście w tym filmie, staram się ograniczyć kosmetyki kolorowe do tych, które faktycznie używam. Jako fance i wielbicielce makijażu jako takiego, wiem, może tego nie widać, aczkolwiek był taki czas, że bardzo dużo się malowałam. W tym momencie, no jakby życie troszeczkę to zweryfikowało. Raz, że o wiele mniej wychodzę z domu, dwa, że trochę mi się nie chce, trzy, że no jakby mam też o wiele mniej czasu, głównie ze względu na dziecko, ale to inna sprawa. Troszeczkę to moje życie się zmieniło, w związku z tym, no nie mam tyle czasu, ile bym chciała na to malowanie się, a co za tym idzie, też używam po prostu mniejszej ilości kosmetyków. A jak już je używam, to chciałabym, żeby one były fajne, takie, które mi się sprawdzają, a nie po prostu, żeby mi zawalały gdzieś tam miejsce w szufladzie i nie były używane totalnie, bo to też bez sensu. Jakby wydawanie pieniędzy na coś, czego się nie używa, uważam, że jest bez sensu. I właśnie, i dlatego na ten moment y, ograniczam do tylu kosmetyków kolorowych się, ile jestem w stanie użyć. Trochę więcej właśnie opowiadałam o tym filmie, o tym, jak odgracałam moją kosmetyczkę aktualną i tam Wam polecam zajrzeć. A przy kosmetykach już będąc, to drugą rzeczą, których nie kupuję, to są ogólnie kosmetyki na zapas. I to taki wielki, wielki zapas. Tak, był też taki czas, że tych kosmetyków kupowałam bardzo dużo, bardzo dużo chciałam przetestować i wydawało mi się, że ojejku, teraz to wszystkie będę zużywać i używać i o, będzie tak cudownie i ten. I tak jakby był w tym trochę sens i logika na zasadzie tego, że po prostu musiałam sprawdzić, co się dla mnie sprawdza, a co nie. Ale jak zobaczyłam, że mam tych kosmetyków bardzo dużo, a kosmetyki, jak wiemy, mają swoje daty przydatności i te daty przydatności, no jakby były coraz krótsze. Kupiłam i potem się okazywało, że ich nie zużywałam, więc ten termin się skracał, rozumiemy, o co tutaj chodzi. No to potem jednak stwierdziłam, że to troszeczkę nie ma sensu, bo znów wydawanie pieniędzy na coś, czego nie zużyję, a potem się zepsuje, będę to musiała wyrzucić, jest totalnie bez sensu. W związku z tym doszłam do pewnego etapu takiego, że na ten moment tych kosmetyków, zwłaszcza takich swoich beauty, nie kupuję na zapas, kupuję tak, żeby mieć po prostu po jednym kosmetyku z danej kategorii i mam ustawione przypomnienie raz w miesiącu, żeby sobie po prostu te kosmetyki przejrzeć, zobaczyć, czy coś mi się kończy, czy coś mi się nie kończy.
I to mi się bardzo dobrze sprawdza, również polecam taki tip ode mnie, ale jest tutaj pewien wyjątek, mianowicie to, że od czasu do czasu jak jest jakaś promocja, a ja akurat kupuję kosmetyki, na przykład krem do twarzy, który mi się sprawdza i który wiem, że będę chciała kupować i kupować, bo jakby nie mam zamiaru go aktualnie niczym innym zastępować. No i jak go kupuję i jest akurat promocja, na przykład, nie wiem, dwie w cenie jednego czy coś takiego, no to oczywiście, że skorzystam. No jakby głupio by było nie skorzystać, tak? Więc tutaj to też wszystko z rozsądkiem, moi mili, z rozsądkiem. Trzecia rzecz w tej kategorii to są lakiery do paznokci. Aktualnie sama sobie manicure nie robię, pedicure owszem w domu tak, ale do tego nie mam potrzeby posiadania całego arsenału lakierów do paznokci, przyborów i tak dalej. Mam też w swoich zbiorach kilka sztuk lakierów do paznokci oraz innych rzeczy do stylizacji paznokci, ale tak jak mówię, na razie tutaj nic nie dokupuję, nie potrzebuję zwiększać mojej ilości. Tradycyjnych lakierów mam dosłownie dwie sztuki, plus chyba odżywkę jedną, jeżeli dobrze pamiętam, a może już tej odżywki też nie mam. I to tyle. Mam kilka lakierów hybrydowych i po prostu używam zamiennie albo nie używam, no to tam zależy jak leży i jak mi się podoba w danym momencie, ale więcej nie mam potrzeby kupowania. I numer cztery to jest coś, co wyświetla mi się teraz bardzo dużo gdzieś tam, jak sobie przeglądam media społecznościowe, jest bardzo dużo osób jakby zajaranych tym tematem, a mianowicie chodzi tu o perfumy i cały ten świat z tym związany i super, ekstra dla nich. Natomiast ja absolutnie jakby na ten moment mojego życia nie mam takiej potrzeby, to nie jest coś, co mnie fascynuje i jara. Ja jestem takim dosyć człowiekiem wybrednym, jeżeli chodzi o zapachy, bo one muszą po prostu dobrze mi siąść i tyle. I aktualnie mam po prostu dwie sztuki perfum, jedne lżejsze, drugie mocniejsze i one są w bardzo dużej pojemności, więc starczą mi na następne kilka lat. Zresztą jak moje życie pokazuje do tej pory, faktycznie takie dwie sztuki to mi starczały na, nie wiem, siedem osiem lat, więc absolutnie myślę, że nadal tak będzie. Jeżeli coś się kiedyś zmieni, no to oczywiście może tak być. Za tym stoi taka moja filozofia, że nie chcę kupować czegoś, czego wiem, że nie zużyję, nie będę używać, nie będzie mi służyło. Wiem, że jestem wybredna, jeżeli chodzi o zapachy i taka dosyć mocno, że ten mi nie pasuje, tamten mi nie pasuje, ten mi się źle kojarzy czy coś i, i nie. I, i to po prostu nie ma sensu. I może tak czasami warto coś sobie przemyśleć, nie? Że może, może po prostu coś nie jest dla nas aktualnie w danym momencie życia. Tak jak ja mam właśnie z tymi perfumami. Jestem zadowolona z tego, że mam te dwie perfumy. One są bardzo drogie, więc w sumie też jakby jestem z tego zadowolona, że kupiłam raz i teraz będę miała na wiele lat. <laughs> Jakby same korzyści, nie? Właśnie, bo sąsiadka kosi trawę, więc może by troszeczkę tutaj zbierać mikrofon, ale no już nie mam kiedy indziej tego zrobić. Specjalnie mój mąż zabrał dziecię nasze na dwór, żeby tam jeszcze troszeczkę się pozajmować różnymi rzeczami, żebym ja tutaj chwilę miała takiego spokoju, żeby coś do Was pogadać.
Zatem za dziwne dźwięki przepraszam, ale jedziemy dalej. Kolejna kategoria to ubrania i dodatki. I pierwszą rzeczą w tej kategorii są ubrania i buty czy dodatki na tak zwaną specjalną okazję, która jakimś cudem no nigdy nie nadchodzi. Właśnie, to jest coś, z czym sobie długi czas nie mogłam osobiście dać rady, bo mi się wydawało, że o, ta super sukienka ekstra wygląda i w ogóle no na pewno znajdę okazję, żeby ją założyć. I kupowałam taką sukienkę, a potem się okazywało, że tej okazji nie było. I wtedy były dwa wyjścia. Albo trzeba było taką okazję sobie samemu stworzyć, albo po prostu faktycznie pogodzić się z tym, że ten zakup był no troszeczkę nietrafiony. Także już z tego wyrosłam i teraz nie kupuję ubrań na specjalną okazję, ale jeżeli mam jakąś okazję, w sensie wiem, że jakaś okazja nadejdzie, chciałabym sobie coś jakby na tą okazję konkretnie kupić, no to wtedy tak robię. Natomiast tutaj z taką gwiazdką, z takim zaznaczeniem, że zwykle i tak patrzę, żeby to były takie rzeczy bardziej uniwersalne, których nie tylko użyję na tą daną okazję, ale też na wiele innych. Nie zawsze się tak da, no bo na przykład, nie wiem, na jakieś biznesowe spotkanie, no to wiadomo, że będą jakieś marynarki, takie bardziej eleganckie rzeczy. Na wesela zwykle, ja nie mówię, że zawsze, bo oczywiście da się to ograć inaczej, też są jakieś takie bardziej wystawne, powiedzmy, sukienki czy stroje, takich, których powiedzmy w większości innych okazji się nie założy. Oczywiście, tak jak mówię, tutaj można to ograć i wiele stylistek, wiele dziewczyn em, pokazuje, że może to zrobić inaczej, że można kupić coś na wesele, a potem tego to zakładać jakby nie tylko na taką okazję, tylko też na co dzień nosić. Natomiast no ja mówię o takim ogóle, jak to wygląda przynajmniej u mnie. Jeżeli mam jakąś okazję i nie mam nic takiego w szafie, co by mnie zadowalało na dany moment, no to wtedy się zastanawiam nad tym, czy coś kupić, ale jak już tak się decyduję na jakieś kupno, no to patrzę, żeby to było może troszeczkę bardziej uniwersalne. Nie zawsze się da, no ale próbujemy. No i właśnie w kategorii takich ubrań, które coś tam kiedyś, też nie kupuję ubrań, które kiedyś może będą na mnie pasować. Kupuję ubrania na to ciało, które mam w tym momencie. One mają mi służyć tu i teraz. Jeżeli kiedyś w przyszłości schudnę, przytyję, cokolwiek, no to wtedy będę się zastanawiała, co z tymi ubraniami zrobić. I tutaj dobitnie mi to pokazało, jak byłam w ciąży i po ciąży. To, że ciało się zmienia. Ja na przykład w ciąży do-, bardzo dużo przytyłam i potem po prostu po ciąży był ten okres taki chudnięcia mojego. I ja wiedziałam, że to jest jakby taki okres przejściowy, ale still nie kupowałam ża-, żadnych rzeczy, które będą w przyszłości kiedyś tam na mnie pasować, nie? Czyli, bo ja nie wiedziałam, czy to moje schudnięcie to mi zajmie, wiecie, miesiąc, dwa, rok, czy jeszcze więcej, tak? Więc jakby to jedna rzecz. A druga rzecz taka, też na siebie żadnej presji nie chciałam nakładać, jakby my, matki, kobiety, lubimy sobie takie rzeczy robić, a totalnie niepotrzebnie. Mm-mm. W tamtym momencie po prostu kupiłam kilka rzeczy takie, które były na mnie dobre, kilka też pożyczyłam, em, od mojej mamy na przykład. Moje drogie panie zwłaszcza, ale panowie również, kupujemy ubrania na teraz, na to, żeby one nam teraz służyły, bo to, co będzie w przyszłości, nie wiadomo. Nie ma sensu się nad tym zastanawiać. Oczywiście tutaj ten przykład mojej ciąży też pokazuje to, że też nie warto wyrzucać wszystkiego, nie? W sensie <laughs> tak od razu. Ja wiedziałam, że to jest taki etap przejściowy, ale dla osób, które na przykład też nie są do końca przekonane, czy będą miały właśnie, czy ten etap w ich życiu to jest takim etapem przejściowym, że na przykład są szczupłe, a za chwilę będą i będzie jej więcej, czy w drugą stronę. To nie jest tak, że teraz musimy wszystko wyrzucić. Czasami warto te rzeczy, ubrania na tego naszego poprzedniego etapu, tutaj w tej moim przypadku, no to sprzed tej mojej ciąży, warto sobie po prostu schować do jakiejś torby, do pudełka, gdzieś wynieść czy na strych, czy do komórki, czy po prostu gdzieś upchnąć w szafie, w innym miejscu, takim niewidocznym dla nas i zostawić. One mogą się nam przydać. To nie jest tak, że teraz wiecie, to już nam nie służy, więc do widzenia, wszystko musimy wyrzucić, absolutnie nie. Zastanawiałabym się tylko ewentualnie nad takimi znoszonymi, podartymi, ubrudzonymi rzeczami, których nie da się już doprać i tak dalej. To tutaj tak, to te polecam raczej jednak odłożyć się na kupkę pod tytułem dziękuję, wy mi wysłużyliście, idźcie dalej na swoje inne miejsce życia bądź dogorywania. Ale takie rzeczy, które mogą jak najbardziej w przyszłości nam się przydać, no to czemu by ich sobie na razie nie zostawić. Spokojnie, przyjdzie jeszcze czas na to, żeby się ich pozbyć, ale na pewno nie kupujcie, nie kupujcie rzeczy na zaś. No. Trzecia rzecz w tej kategorii to są rzeczy, ubrania, dodatki, buty, które są na przecenie, bo taniej. I tutaj mam taką zasadę, którą kiedyś, nie wiem, czy ja przeczytałam, czy usłyszałam. Jeżeli danej rzeczy nie kupiłabym w pełnej cenie, to tym bardziej nie chcę jej z przeceny. Chodzi o to, że ubrania dobrej jakości, no zwykle muszą jednak swoje kosztować, tak? I teraz, jeżeli na przykład chcę kupić płaszcz, ale wiem, że ten płaszcz jest bardzo drogi, tak? I w tym momencie no, nie mam kasy, żeby sobie na niego pozwolić. Ale ja wiem, że jak trochę poczekam, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że na przykład na koniec danego sezonu zwykle są jakieś tam wyprzedaże, tak? I ja wiem, że ten płaszcz, gdybym miała pieniądze, to po prostu bym kupiła w pełnej cenie, nie? Ale na ten moment nie jestem sobie w stanie na to pozwolić, więc okej, przeczekam, wtedy sobie go kupię, będę go miała na następny sezon. Nie w drugą stronę, nie na zasadzie tego, że hmm, coś jest w przecenie, ten płaszcz jest w przecenie, no w sumie ładny, tani, no tak, jest taniej niż by normalnie było, no to mogę go kupić. Tak nie robimy. To nie ma sensu, żeby kupować dziesięć koszulek, bo są za pięć złotych każda, a potem i tak będą leżały nam w szafie i w żaden sposób nam nie będą służyły. Jeżeli one faktycznie nam będą służyły, faktycznie będziemy z nich korzystać, no to spoko. Ale kupowanie tylko dlatego, że bo się opłaca, bo jest taniej, to jednak nie tędy droga. Przynajmniej nie dla mnie. I ostatnia rzecz z tej kategorii, której nie kupuję, to jest biżuteria modowa, czyli taka biżuteria z tanich, nietrwałych materiałów, taka, która zwykle się psuje po kilku użyciach. Takiej się wystrzegam. Oczywiście, że miałam w swoim życiu yy, tak, że taką kupowałam. No, jakby to było, gdyby tak nie było. <laughs> Myślę, że każda z nas coś takiego miała w pewnym, yy, na pewnym etapie swojego życia, może ma do tej pory, że faktycznie tej biżuterii było dużo, natomiast ja potem raz, że jej nie nosiłam, bo ja ogólnie noszę mało biżuterii, a dwa, że ona się bardzo szybko psuła, więc no jakby wiecie, to jest trochę takie wylewanie, wylewanie, wyrzucanie, wyrzucanie pieniędzy w błoto, o to mi chodziło. I w pewnym momencie po prostu stwierdziłam, że wolę mieć kilka sztuk dobrej biżuterii, takiej, która będzie trwała, która będzie na lata, ale mam też w swojej kolekcji biżuterii kilka takich sztuk właśnie tak zwanej biżuterii modowej, która jest um, ciutkę tańsza, nie kosztuje milionów monet, ale jest z dobrych jakościowo materiałów Natomiast dosłownie to jest kilka sztuk, to są bodajże trzy czy cztery pary kolczyków i jeden wisiorek. Taka biżuteria, której nie używam na co dzień, tylko taką, którą używam na jakieś wyjścia, na jakieś okazje od czasu do czasu i po prostu przychodząc do domu ją zdejmuję. Także tak to u mnie wygląda. Ok, i kolejną kategorią jest dom i wystrój. I tu mam zapisane pięć rzeczy i tutaj raczej się nie będziemy rozwodzić, bo za dużo by nam tego tutaj wyszło. Pierwsza rzecz to są firanki i zasłony, a to z tego prostego powodu, że my w domu nie mamy żadnych karniszy, nie mamy żadnych firanek, nie mamy żadnych zasłon, w związku z tym ich nie kupujemy. Kolejna rzecz to są ramki na zdjęcia, plakaty, obrazy, tego typu sztuka, która nie ma żadnego dla nas znaczenia emocjonalnego. Taką po prostu mamy zasadę w tym domu, że jeżeli mamy coś powieszone na ścianach, to w jakiś sposób z nami związane, a na razie mamy tego bardzo mało, ponieważ dopiero jakby wchodzimy w ten etap. Na razie mamy trzy obrazy w sypialni, które też były malowane przeze mnie. Co prawda nie to, że ja tutaj sobie usiadłam i je tam namalowałam od podstaw, tylko to jest takie malowanie po numerkach i to też była taka swojego rodzaju, powiedzmy, terapia. Właśnie, jest to jakoś naznaczone emocjonalnie, jest to dla nas coś ważnego, istotnego i tak chcemy też ten nasz dom w przyszłości przystrajać, żeby to nie były randomowe rzeczy, które sobie gdzieś tam no, wisiały, tylko rzeczy, które faktycznie mają dla nas znaczenie. Nawet jeżeli to jest plakat, na przykład u mojego dziecka w pokoju, plakat z mapą świata, to też ma w jakiś to sposób znaczenie, ma jakąś wartość taką dodaną, nie jest to takie od czapy na zasadzie o, przykleiliśmy i już. Tylko coś, co sprawia, że ten dom jest taki nasz. Kolejna rzecz, której nie kupujemy, no to ozdobne lampki, lampeczki, świece, lampiony, tego typu rzeczy. Ja wiem, że Wy tutaj teraz widzicie taką lampkę różową i ona faktycznie tutaj stanowi tło <laughs> i taką ozdobę, ale była kupiona z myślą taką, żeby troszeczkę mi tutaj przy komputerze lekko ocieplać biurko, żeby tak było cieplejsze właśnie światło, a dwa, żeby nie musiała tego górnego światła palić, bo tak naprawdę w tym pokoju nie mam y, żadnego innego światła, więc właśnie jako taka lampka delikatnie biurkowa gdzieś tam, żeby sobie mogła być w te ciemniejsze dni i, i z, taką, z takim właśnie zamiarem ona tutaj była używana, przynajmniej pierwotnie, teraz ma też troszeczkę inne zastosowanie, ale poza tym świeczek nie używamy, jakoś nie lubimy tego klimatu, ale mamy te takie małe tea lighty, te małe świeczuszki, w razie gdyby na przykład nam prąd wyłączyli, no to tak, żeby po prostu świeczki były, ale tak wiecie, ozdobnie to ich po prostu nie kupujemy. Dostaliśmy, mamy, no bo znów, jak wyłączą prąd, no to <laughs> może się przydadzą. Nie kupujemy też dodatkowych mebli z kategorii są ładne, ale nie mają żadnej funkcji w sobie. Na zasadzie, o, jakiś ładny stolik, który będzie po prostu sobie stał, będzie samym sobie stolikiem. Nie, na tym etapie życia absolutnie takich rzeczy nie mamy. Znów to wynika z naszej filozofii trochę życia, na zasadzie tego, że mamy w domu rzeczy, które coś do tego naszego życia wnoszą. To głównie są jakieś rzeczy takie funkcyjne, czyli jak kupujemy stolik na przykład kawowy, no to faktycznie go używamy do tego, żeby tam coś na tym stoliku stanęło, żeby coś odłożyć czy coś. Takich stolików przybocznych na przykład nie mamy, bo na tym etapie życia raczej jesteśmy zdania, czy tam ja jestem zdania, że tylko by nam zagraciło przestrzeń i trzeba by się było tym dodatkowo zajmować, a nie ma sensu. Ty, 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 ja nie mam na to czasu. Nikt na to w tym domu nie ma czasu. <laughs> I ostatnia rzecz w tej kategorii, piąta już, to jest chemia gospodarcza w dziesięciu różnych wersjach, w dziesięciu różnych odmianach i w ogóle jeden produkt na jedną plamę. Nie. Jakby ja się już z tego wyleczyłam dawno temu. Generalnie jeżeli chodzi o takie rzeczy do sprzątania takiej chemii domowej, gospodarczej, mam swoje sprawdzone produkty, kilka dosłownie i one się sprawdzają do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent przypadków czyszczenia domu. Jeżeli by się wydarzyło, bądź wydarza się coś, co wymaga jakiejś takiej interwencji albo czegoś, rozwiązania ponad to, no to wtedy po prostu w tym danym momencie siadamy i się zastanawiamy i działamy, ale to się bardzo, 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 bardzo rzadko zdarza. W związku z tym, tak jak mówię, kilka tutaj produktów w zupełności wystarcza. Kolejna kategoria kuchnia i tutaj mam zapisane trzy rzeczy. Pierwsza rzecz, i tutaj pozwólcie, że przeczytam, co sobie zapisałam, bo tak chyba będzie po prostu lepiej niż ja, ja to powiem z głowy. Urządzenia jednej funkcji, które użylibyśmy może jeden raz i finito, typu maszynki do popcornu, gofrownice, maszynki do hot dogów, fondue, waty cukrowej i tym podobnych. Popcorn możemy zrobić w garnku, gofry na elektrycznym grillu, a o reszcie nawet nie myśleliśmy. No i taka jest prawda. <laughs> Jakby co tu więcej dodawać? Myślę, że to wszystko załatwia i wszystko mówi. Druga rzecz z kategorii kuchennej, których nie kupuję, to jest zastawa stołowa w nadmiarze. Zastawa, czyli wszelkiego rodzaju talerze, sztućce i tym podobne rzeczy. Ja sobie mniej więcej wyliczyłam, ile nam tego jest potrzebne i tyle tego mamy. Jak mieszkaliśmy w mieszkaniu, to tak naprawdę większych imprez nie robiliśmy, więc taka zastawa na co dzień nam wystarczała. Tam na co dzień, czyli mieliśmy dwanaście kompletów dużych, małych talerzy, plus jeszcze do tego były miseczki, salaterki. Mieliśmy jeszcze głębokie talerze, które niedawno się ich pozbyliśmy, bo tak naprawdę przez siedem lat ich nie użyliśmy, a może jak użyliśmy, to może to było raz. Tak, raz tak, chyba na Wigilii jednej użyliśmy i to w zasadzie było wszystko. Teraz jak już się przeprowadziliśmy, to tutaj już robimy większe imprezy, już nam troszeczkę tego więcej jest potrzebne i też coś, co ja zawsze chciałam mieć, czyli właśnie taką zastawę świąteczną, której nie używamy tylko od święta, ale tak po prostu jak, jak, jak jest nas więcej, albo po prostu jak mamy taki mood na taką lepsiejszą trochę zastawę, no to po prostu taką właśnie też sobie kupiliśmy i ja jestem z niej bardzo zadowolona, zresztą mój małżonek tak samo i jej też używamy. Natomiast właśnie na bazie tych naszych doświadczeń wyliczyłam mniej więcej, ile nam tego potrzeba, no i teraz to testujemy. Jeżeli się okaże, że czegoś będziemy potrzebowali więcej bądź mniej, no to po prostu w przyszłości będziemy to korygowali. I trzecia rzecz to są zestawy naczyń rzadko używanych, typu kieliszki do likieru, miseczki do sałatek, specjalne tarki, tareczki, podstawki, podstaweczki i tym podobne rzeczy. Również tego nie kupujemy i raczej zamiaru nie mamy, a to ze względu od tego poprzedniego punktu, że po prostu mniej więcej wiemy, czego używamy, czego nie używamy. Mam salaterki po mojej babci, takie kryształowe, bardziej ozdobne i one w zupełności nam wystarczają. Poza tym mamy takie salaterki właśnie bardziej codzienne, może troszeczkę bardziej zużyte, ale to im absolutnie nie uroku nie odbiera, ani innych funkcji, więc to w zupełności nam wystarcza i nie mamy potrzeby kupowania właśnie jakichś takich specjalnych zestawów, zastawów, zestawów.
To, co chcieliśmy dodatkowego, no to sobie kupiliśmy typu jakieś kufle do piwa, bo faktycznie jak przychodzą do nas goście, no to e, korzystają z tego i to głównie dla nich kupiliśmy. Ostatnia kategoria na dzisiaj, czyli finanse, czas wolny, styl życia i tym podobne rzeczy. I tutaj mam zapisane aż dziewięć punktów, więc jedziemy z tym koksem, bo już widzę, że mam ponad pół godziny gadania i znowu potem będę miała dużo edytowania. Chociaż mam wrażenie, że lubicie takie filmiki, gdzie tam gadam właśnie dużo, bo nie wiem, czy po prostu tak śmiesznie gadam, czy może mądrze gadam, ciężko powiedzieć.
Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam.
Ale jak lubicie, no to przecież. Kimże ja jestem, żeby Wam odbierać przyjemność z słuchania mojego gadania? I pierwsza rzecz to rzeczy, których nie kupuję, to są subskrypcje, których nie używam. Podkreślam, nie używam, bo mamy subskrypcje, których używamy, ale jeżeli coś jest takiego, czego nie używamy, no to jeżeli taką mamy możliwość, to z tej subskrypcji po prostu rezygnujemy. W związku z tym przykład z ostatniego czasu. Zaczęła się teraz liga siatkówki, jakaś tam, nie będę teraz ściemniać jaka, bo oczywiście zapomniałam, wyleciało mi to z głowy. Oczywiście mój mąż, jak to będzie oglądał, pozdrawiam Cię kochanie, po prostu mnie zabije za to, że nie pamiętam. <laughs> Ale chodzi o to, że nie mamy telewizji w domu, a te mecze wszystkie właśnie byłyby do oglądania w telewizji. W związku z tym mój mąż stwierdził, ok, no to coś z tym fantem trzeba zrobić, bo ja bym to chciał pooglądać, nie? I y, znalazł sobie pakiet, że może to oglądać. Ten pakiet jest, z tego co wiem, albo jednorazowy, czyli płacisz jednorazowo i masz dostęp przez trzydzieści dni, albo możesz go odnawiać co trzydzieści dni. W sensie takim, że on automatycznie się odnawia, albo go możesz ręcznie właśnie odnawiać. No super opcja, ponieważ to nie jest coś, co on będzie potrzebował przez cały czas. Poza tym no, bez sensu wydawać kasę na coś, czego nie będziemy używali. Więc wykupił tylko pakiet na tyle, na ile potrzebuje, obejrzy sobie, jeżeli będzie miał potrzebę na następny miesiąc, no to znów go przedłuży, a jeżeli potem już takiej potrzeby nie będzie miał, no to ten pakiet po prostu e, jakby wycofa tą subskrypcję i nie będzie pobierana dalsza kasa. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi. Kolejna rzecz to czasopisma i magazyny. Takowych rzeczy to u nas w domu to już nie ma od x lat. Tak naprawdę z takich rzeczy to ostatnio yy, były krzyżówki, ale to tylko dlatego, że wylądowałam w szpitalu i coś musiałam robić. No to, to tak, to tylko tyle. Ale czasopism, magazynów takich papierowych yy, wydań nie mamy i nie kupujemy. Po prostu. Numer trzy to są kursy online i nie tylko. Takie kursy, których nigdy nie zrobimy, nie zrobię, ponieważ to jest bez sensu wydawanie pieniędzy na to. Tak uważam. W sensie takim, jeżeli jesteśmy zdecydowani na to, żeby jakiś kurs odbyć, no to wtedy faktycznie tak, wydajmy na niego kasę. Natomiast jeżeli jesteśmy na zasadzie, że o, chciałabym się na przykład nauczyć, nie wiem, hiszpańskiego. Jeżeli jestem zdecydowana i wiem, że to jest taki motor, że jak ja zapłacę i wtedy faktycznie usiądę i się będę tego uczyć, to spoko, jakby go for it, ale też czasami jest tak, że wiecie, sobie myślimy, a jak sobie kupię jakiś kurs online i um, potem no może będę miała jakieś też więcej wolnego czasu, no to do niego usiądę. To w ten sposób to nie. To jakby sama wiem z doświadczenia, że to tak nie zadziała, nie? Potem albo się trzeba przymusić, albo po prostu te pieniądze nam przepadną.
No, coś za coś, nie? Kolejne dwa punkty się łączą, jak to w tych moich listach jest. Mianowicie pierwsza rzecz to jest impulsywne zakupy, zwłaszcza przez internet, ponieważ tam jest nam to o wiele łatwiej zrobić. I teraz mój trik na to jest taki, że jeżeli widzę jakąś rzecz, którą chciałabym kupić w danym momencie, moja głowa mówi tak, tak, musisz teraz kupić, teraz, zaraz, bo nie wiem, wykupię Ci to albo cokolwiek, albo już jutro to już zmienisz zdanie. No to właśnie, <laughs> może to jest to, może to, może to jest to, że właśnie faktycznie lepiej by było chwilę z tym odczekać i może to zdanie jednak faktycznie zmienię. W związku z tym robię tak, że po prostu sobie tą rzecz albo dodaję do koszyka i zostawiam tą stronę na jeden dzień, na dwadzieścia cztery godziny, na czterdzieści osiem, na tydzień, różnie to bywa, albo czasami po prostu ją zapisuję na, na tak zwanej mojej wish, wish liście i tam ona sobie po prostu czeka, aż do niej wrócę za jakiś czas. Nie? Czyli po prostu zwlekam w czasie ten, ten zakup konkretny, który bym chciała teraz poczynić i wierzcie mi, że to się sprawdza w wielu, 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 wielu przypadkach, że faktycznie potem ja wracam, tam na przykład za dzień czy za dwa i już mam takie, a dobra, no to w zasadzie tak, to, to jest tylko taki mój wymysł, tego nie potrzebuję, to to mam, no może jednak tego nie kupować, nie? I dzięki temu, proszę bardzo, ym, zaoszczędziłam pieniądze. Niektórzy wiem, że też nawet prowadzą właśnie takie sobie dzienniki zaoszczędzonych pieniędzy, właśnie na zasadzie tego, że to bym kupił, ale tego nie zrobiłem, w związku z tym zaoszczędziłem tyle i tyle. To jest moim zdaniem trochę oszukiwanie się i swojego portfela, bo to tak nie działa, przynajmniej w moim mniemaniu. Ale no jeżeli komuś to pomaga, no to jakby <laughs> nie mnie oceniać. Tą drugą rzeczą, którą się łączy, to są rzeczy kupowane tylko po to, żeby sobie poprawić humor. Czasami są takie dni, że, <laughs> że potrzebujemy, potrzebujemy jakiegoś takiego boosta, czegoś takiego, co nam, nas podbuduje i poprawi nam zwyczajnie humor. Ale wydaje mi się, że czasami lepiej po prostu wyjść z domu. Może niekoniecznie na spacer, ale na balkon, albo po prostu otworzyć okno, trochę tak wiecie, innego powietrza dostać, niekoniecznie świeżego, bo to w miastach to różnie tam bywa. Albo obejrzeć sobie jakiś film, zjeść sobie coś dobrego, wypić dobrą herbatę, zrobić kilka skłonów, cokolwiek. To zwykle daje nam o wiele lepszy efekt niż kupowanie czegoś na zasadzie, a, bo muszę sobie poprawić humor. No chyba że to są lody. Ale to znów jedzenie to tak, to też jest głęboki temat, taki temat rzeka, nie? Kolejną rzeczą, których nie kupujemy, są papierowe notatniki, notesy, zeszyty i tym podobne rzeczy, a to tylko i wyłącznie dlatego, że mamy ich bardzo dużo, a ja jakbym mogła, to bym wykupiła całe sklepy papiernicze. Więc musiałam podjąć silną, niezależną decyzję. Monia, najpierw zużyj te, które masz, dopiero potem będziesz kupować następne. I tak to już w tym trwamy któryś rok. Życzcie mi powodzenia. A kolejną rzeczą, już siódmą na tej liście, jest to w tej kategorii, że nie kupujemy randomowych pamiątek z podróży. Jeżeli już coś kupujemy, to są to magnesy z danego miejsca po prostu, w którym jesteśmy i staramy się, żeby to były faktycznie magnesy stamtąd, najlepiej robione tam, ale to tak no nie zawsze wychodzi. I jedzenie. To są takie dwie rzeczy, które faktycznie kupujemy, które przywozimy. Jedzenie, no to nie tylko dla nas, ale też dla naszych bliskich, bo po prostu wiecie, no jakby Cząstkę tego, co tam gdzieś byliśmy, widzieliśmy, smakowaliśmy, to chcemy innym też przekazać. A tak to wolimy zainwestować kasę w na przykład jakieś przeżycia, atrakcje tam na miejscu i porobić multum zdjęć czy filmiku po prostu i mieć takie wspomnienia, a niekoniecznie coś takiego dodatkowego. Byliśmy raz w Grecji, to pamiętam, że kupiłam sobie kapelusz i bryloczki. Tak, i bryloczków używam do tej pory, kapelusz mi się rozpadł, <laughs> więc faktycznie to się warto zastanowić, nie? Co kupujemy. No i dwie ostatnie rzeczy. Słuchajcie, coś, co ja uwielbiam, czyli <laughs> coś, co ja uwielbiam oczywiście tak z przymrużeniem oka, czyli nie kupujemy rzeczy, które mają statusowo coś nam pokazać. Mają pokazać, jakimi to jesteśmy wielbicielami danej marki, albo jakimi luksusem się otaczamy i tak dalej, i tak dalej, czyli właśnie takich rzeczy z daleka trąbiących, jestem marką, jestem człowiekiem, którego stać na tę markę i tak dalej, i tak dalej. Nie. Ja tutaj mówię zarówno o rzeczach, które faktycznie są z danej półki cenowej, luksusowej, markowej, brandowej i tak dalej, ale tak samo jeżeli to są jakieś podróbki, po prostu nie. Jeżeli to robimy, to robimy to totalnie nieświadomie. Raczej jesteśmy takimi ludźmi, którzy nie zwracają uwagi na markę, zwracają uwagę na jakość produktu i to przede wszystkim się dla nas liczy. Ja zawsze wyznawałam zasadę, że jeżeli Cię stać i masz taką ochotę, masz taką potrzebę, to kupuj. Oczywiście kupuj te marki luksusowe, ekskluzywne, takie, które są tylko dla tak zwanych wybranych, super ekstra, jak najbardziej. Ale jeżeli nie masz takiej potrzeby, to to też jest jak najbardziej spoko. I ja jestem z tych osób, które po prostu nie mają takiej potrzeby. Zwyczajnie. Z mojego wykształcenia, z mojego doświadczenia i w ogóle ze wszystkiego jestem za tym, żeby przede wszystkim jakość i ta jakość, żeby też szła w parze z ceną, no bo nie oszukujmy się, ale bardzo dużo rzeczy, które nie są markowe, już są bardzo drogie, a co dopiero jak do tego jeszcze damy markę. I teraz jeżeli mam produkt tej samej jakości, co produkt, który ma, ma, ma jakieś tam logo na przykład, nie? A produkt bez loga, ten bez logo kosztuje, nie wiem, powiedzmy sto złotych, a ten z logo kosztuje dwieście złotych, no to logicznym jest, że wezmę ten za sto złotych. Czasami za marką niekoniecznie idzie jakość. To jest jakby duży temat, może kiedyś go poruszymy, bo myślę, że jest dosyć ciekawym tematem. Myślę, że też poruszanym w wielu obszarach i przez wiele ludzi, ale właśnie nie marka, nie logo stanowi o wartości danej rzeczy i o wartości danego człowieka. O, i to bym chciała, żeby wybrzmiało. No i właśnie, też nie jesteśmy ludźmi, którzy skupiają się na nowinkach technologicznych, markowych i tym podobnych rzeczy. To znaczy, w tym czy w tamtym roku kupiliśmy telefon i teraz ten telefon będzie nam służył, aż się nie zepsuje. Nie? Tak samo na przykład telewizor. Kupimy, kupujemy telewizor i ten telewizor mamy, dopóki ten telewizor nam się nie, nie zepsuje. To nie jest tak, że w tym roku kupujemy telewizor i za chwilę wyjdzie nowa generacja i kupimy ten, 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 ten nowszej generacji, bo ten już jest ze starej i nie wiem, nie będzie nam służył. Ale to też się tyczy rzeczy kupowanych po raz pierwszy, czyli jak na przykład wracałam do pracy po macierzyńskim, potrzebowałam monitora do pracy dodatkowego, to też mierzyłam tak zwane siły na zamiary, czyli To, że potrzebuję monitora, on ma spełniać jakieś tam funkcje, ale to nie musi być super tutaj top, ekstra, nie wiadomo co tam jeszcze dla graczy, dla ludzi, którzy streamują i jeszcze jakieś inne dodatkowe rzeczy robią. Tylko po prostu komputer do pracy biurowej i tyle. Komputer, monitor, o monitor mi chodzi, Boże. Już się skoncentrować nie mogę, już czterdzieści, pięćdziesiąt minut gadania, matko jedyna. Ja nie wiem, kto to zedytuje, nie wiem, kiedy to wyjdzie, więc jak nie będzie filmu teraz, to sorry. <laughs> No. Albo następnego, bo może być tak, że następnego nie będzie właśnie. Będę musiała odpocząć trochę, tak. No, dobra. To tyle ode mnie na dzisiaj. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Życzę miłego dnia, tygodnia, wieczoru, poranka. I do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa! A, no właśnie, dajcie znać, jak to u Was wygląda, czego Wy nie kupujecie. Co za tym stoi, że tego nie kupujecie. No, tak. Pa!